Panie przewodniczący, już tak na koniec, bo przed rozmową naszą pokazaliśmy obrazki z Sejmu, z tych wczorajszych obrad. Obrazki na pozór być może zabawne, ale tak naprawdę bardzo smutne. Posłów, którzy zakładali sobie maseczki higieniczne na głowę, ściągali rękawiczki, chodzili w jednej na przykład i tak dalej, i tak dalej. Pewnie pan to widział też na własne oczy, bo tam pan przecież wczoraj był. Ja tak się zastanawiam, co sobie myśli pielęgniarka albo lekarz, którzy czekają na te maseczki, którzy nie mają maseczek w szpitalach, ratując ludzi i patrzą na posłów, którzy robią sobie widowisko z tej całej sytuacji. Przyzna pan, że wrzucanie tych selfie, i to dotyczy wszystkich klubów parlamentarnych, pańskiego także, wrzucanie sobie tych zdjęć, selfie w maskach, bez masek, z maską na głowie, z maską już nie powiem gdzie. Zastanawiam się, co dzieje się z mentalnością posłów, że sobie pozwalają na takie rzeczy w obecnej sytuacji.
Absolutnie uważam, że takie zachowanie jest niepoprawne. Bardzo przepraszam za każdego parlamentarzystę, który zachował się nieodpowiedzialnie. Nie powinno to mieć miejsca. Myślę, że część z nich chciała po prostu pokazać, że da się pracować w odpowiednich warunkach, że zostaliśmy wyposażeni w tego typu środki ochrony osobistej. Natomiast uważam, że to jest czas próby, a nie czas selfików. Więc raz jeszcze każdego słuchacza, widza przepraszam za takie zachowanie. Jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi. Dzisiaj o 12:00 zaczynamy pracę nad tarczą antykryzysową. Na razie bardzo dziurawą, ale będziemy zgłaszać poprawki, żeby to było rzeczywiście coś skutecznego. Natomiast mam nadzieję, że nigdy tego typu zachowania się nie powtórzą. Bez względu na to, kto jest z jakiej opcji politycznej, powinien zachowywać się poważnie.